Tak bardzo się starałem, czerwone gitary. Akordy, jakie potrzebujemy do zagrania utworu: G-dur, A-moll, H-moll, C-dur i D-dur. Bicie, jakiego będziemy używać, będzie to to długie, czyli trzy razy na dół, raz do góry, do góry, na dół, do góry, na dół, na dół i do góry. I połówka tego bicia, czyli trzy razy na dół, raz do góry. Utwór dzielimy na dwie części, zwrotka i refren. Zwrotka G-dur, dwa razy całe bicie, A-moll i na połówkach D i G. I to sobie powtarzamy drugi raz. Kto za tobą w szkole ganiał, do piórnika żaby wkładał, kto? No powiedz kto? Kto na ławce wyciął serce i podpisał głupiej elce, kto? No powiedz kto? Drugą częścią, jaką się musimy nauczyć, jest to motyw refrenowy. I tu gramy na połówkach tego długiego bicia i gramy C-dur, H-moll, A-moll i G-dur. C-dur, H-moll, A-moll dwa razy i D dwa razy. Tak bardzo się starałem, a ty teraz nie chcesz mnie. Dla ciebie tak cierpiałem, powiedz mi, dlaczego nie chcesz mnie. To byłoby na tyle w dzisiejszej lekcji. Na razie trzymajcie się, miłego dnia.